Gdy Ford czasem ci zapala, czasem nie zapala, nie szukaj bezpieczników, bo to czasem jest ta kostka tutaj siwa przy kierownicy. Takie główienko. osiemdziesiąt pięć złotych, czasem pięćdziesiąt. I potem lata jak ta lala. No chyba że wam jebły bezpieczniki albo coś innego. Ale jak czasem zapala, czasem nie zapala, to bardzo często to jest właśnie taka kosteczka. No, a teraz kluczyk. Jeszcze paseczek, ale będzie wymieniony spokojnie. Napinać, wszystko, rolka jest. Za każdym razem odpala. Kwestia ino kosteczki.